Będzie ogólnie bardzo krótkie wideo. Wideo. Przepraszam, i jestem nowa na YouTubie, więc subskrybujcie i dajcie łapkę w górę. Dobijamy dziesięć tysięcy. Jak dobijecie, będzie super. Tak na początek. Hmm. Subskrybujcie, lajkujcie. Tak mi się rymowało, bo mam dobry dzień, który już się kończy, szkoda. Ale znajdźcie mój kanał. To jest bardzo łatwe. I nie wiem, co nagrywać, ale pewnie mi coś będzie wpadać do główki. Więc super, bo będę się dzielić moim życiem z wami. Każdy, kto ma YouTube'a, może się tak dzielić trochę swoim życiem i prywatność zachować dla siebie, wiecie, o co mi chodzi. Czasami są przypały, no wiecie. No właśnie, na przykład teraz, o, ja sobie sprawdzam godzinę, a tu, ojej, nie mam zegarka, no właśnie. Więc mm, piszcie w komentarzach, co mogę nagrywać. I tak będzie mi wpadać do głowy, ale piszcie, to wybiorę najciekawszy pomysł, którego zrealizuję. Jeszcze nie mam prawa jazdy, bo nie jestem pełnoletnia. Ale już mam YouTube. Kanał na YouTubie, więc subskrybujcie i lajkujcie i w ogóle super.